A dzisiaj mamy przepiękną pogodę. Słonko świeci, niebieskie niebo, chmurki nad górami. Nie wiem, czy widzicie, ale w górach jest trochę śniegu. Nie za dużo, ale trochę go leży. Większość tam gdzieś chmury widzę przykrywają, więc nie bardzo widać. Wydaje się, że jest super na dworze, ale jak możecie zobaczyć, wieje. No i u mnie dzisiaj wieje tak dość mocno. W zasadzie całą noc wiało, wczorajszy dzień. No i dzisiaj wstałam rano i dalej wieje. Niestety ten wiatr powoduje to, że odczuwalna temperatura jest znacznie niższa. Więc wydawałoby się tak patrząc przez okno, że jest super, że jest słoneczko, że pewnie jest ciepło. Nie, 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 nic bardziej mylnego. Także ja zabieram się zaraz za jakąś robotę. Mam dzisiaj drugi dzień wolny z rzędu, także wiecie, muszę trochę poszaleć jeszcze w domu. Później Wam pokażę, co mam na obiadek. No i jeszcze kilka rzeczy mam do ogarnięcia, także później się już z Wami widzę. Dzień dobry kochani, kadr firankowy jest. Pomimo tego, że mam krótszą firankę, to i tak gdzieś tutaj włazi mi w obiektyw. Witam się z Wami dzisiaj serdecznie. Mam drugi dzień wolny z rzędu, bardzo się cieszę. No i wiadomo, dalej ogarnianie mieszkania nastąpi. Wczoraj część okien umyłam, firanki sobie powiesiłam. Pokazywałam wam w wczorajszym vlogu, że byliśmy w galerii, kupiliśmy choineczkę. Nie było to proste, bo powiem Wam, że te choinki jakieś takie sztuczne, plastikowe. Cena siedem stów za taki ordynarny plastik. No mówię hello, ale takiej choinki to ja nie chcę. Powiem Wam, że ze dwa razy mieliśmy choinkę żywą, natomiast ona po trzech, czterech dniach gubiła już igły. No i generalnie drugi dzień świąt, dzień po świętach ja musiałam choinkę rozbierać, więc wiecie, bez sensu. Więc no nie kupuję żywej choinki, mam sztuczną. Ta już mi się poprzednia niestety połamała, zepsuła, dziś stelaż cały popękał, więc nie było sensu jej reanimować. Kupiliśmy wczoraj drugą. Może później Wam pokażę, jak wygląda. Oczywiście jest w worku foliowym. Także zabieram się, kochani, za roboty. Ja już jestem po śniadaniu, już jestem ogarnięta po kawusi. Później Wam pokażę jeszcze, co mam na obiadek, bo będzie coś pysznego. No i jestem z Wami w kontakcie. Czas na otwarcie kalendarzy adwentowych. Dzisiaj przyniosłam sobie te trzy. Ten z Only Bio, tam jest tylko sześć okienek, więc stwierdziłam, że tam co któryś dzień po prostu sobie okienko otworzę. No i zaczynamy od kalendarza z Balea. Tu mamy dwójeczkę. No i znowu nic sobie nie przyniosłam, ale mam nadzieję, że sobie poradzę z otwieraniem. I co my tu mamy? Coś do kąpieli? Fus Badet Tabs. Tabletka do rozpuszczenia. I wydaje mi się, że to jest do kąpieli stóp. No, zobaczymy. Zobaczymy. Zapach waniliowy, czyli taki bardzo słodki. Uciekłam z kadru, przepraszam. Nic nie widzieliście. W każdym razie zobaczymy, czy to się u mnie sprawdzi. Ja nie przepadam za takimi produktami. Owszem, krem do stóp, jakiś peeling ok, natomiast nie mam czasu siedzieć i moczyć nóżek. No ale może komuś dam w prezencie. Zobaczymy.
No i teraz następny kalendarz to Niwejka. I z Niwejki mamy tu okienko numer dwa. I teraz patrzymy, jak go otworzymy. Jakoś idzie. I tu są też takie podwójne karteczki w środku. Mamy coś saszetkowego. Good morning, fresh skin. I właśnie patrzę, co to jest. Maseczka. Maseczka siedem i pół mililitra na jedną saszetkę się zawiera. No i oczywiście wszystko jest w języku niemieckim, więc muszę sobie tutaj przetłumaczyć. Chociaż tu jest good morning, czyli coś na dzień dobry. Do skóry normalnej, z tego co widzę, z witaminą E i z aloesem. Także zobaczymy, jak się maseczka sprawdzi, ale zobaczę, czy zostawię ją sobie, czy komuś innemu podaruję. No i najpiękniejszy kalendarz. I to jest kalendarz z Yves Rocher i dwójeczka jest tutaj, bo tak dwunastka jest na górze. Bardzo podobnie wyglądały. No i zobaczymy, co dzisiaj jest w Yves Rocher. O, płukanka octowa malinowa. Kolejny raz ten produkt znajduje się w kalendarzu. Mogliby zacząć w końcu dawać coś innego, bo ja kupuję kalendarz trzeci rok z rzędu i trzeci rok z rzędu znajduje się ta płukanka. No i ja z nią mam różne relacje, raz ją lubię, raz jej nienawidzę, więc zobaczymy, jak tym razem się sprawdzi. Tu jest oczywiście pięćdziesiąt mililitrów, to jest tak na dwie, trzy aplikacje, jak na moje włosy, chociaż mam w tej chwili trochę krótsze, więc może na trzy, cztery będzie, także zobaczymy. No i tak to by było tyle, jeśli chodzi o zawartość kalendarzy na drugiego grudnia. Zmykam, kochani, później się do Was odezwę. Czas na ziółka, dzisiaj pokrzywka, no to chyba wersja z Lidla, tak, Lidl jest na boku, bo patrzyłam po nazwie, natomiast to jest pokrzywka z Lidla. Ja lubię ziołowe herbaty, nie zawsze piję, wiecie, tylko kawę, chociaż kawę to w tej chwili piję tylko jedną. No i tu już mam kubeczek świąteczny z bałwankiem, taki słodziak, więc robimy pokrzywkę, niech ona sobie tam zaparza się, trochę podstygnie i oczywiście sobie wypiję. Także patrzę, żeby mi tu obiektyw nie zaparował. O, i tu sobie trochę naciągnie ta pokrzywka i później sobie ją wypiję. Także w takim świątecznym już kubeczku mam. No i tak, kochani, prezentuje się mój dzisiejszy obiadek. Będą bakłażany faszerowane. Od czasu do czasu bardzo lubimy, więc wczoraj udało mi się kupić całkiem fajne, ładnie wyglądające trzy sztuki. Tu mam mięso mielone, akurat tu mam mięso z Lindora, ale może być też mięso, wiecie co, z wieprzowiny czy z wołowiny. I jeszcze muszę ugotować szklankę ryżu, tak niepełną.
No i bakłażanki trzeba przekroić na pół, oczywiście wcześniej umyte, to normalne. Wydrążyć miąższ, tak zostawić około centymetra naokoło właśnie, nie do samej skórki. Pokroić miąższ w kosteczkę, bo on nam się przyda. No i na patelni podsmażam właśnie mięso mielone, do niego dodaję szklankę ryżu i właśnie ten pokrojony w kawałeczki bakłażan. Natomiast najpierw mięso, później bakłażan, na samym końcu ryż. No i wiadomo, przyprawy: sól, pieprz, majeranek, jakiś pieprz cayenne, papryka ewentualnie wędzona. I możecie też dodać trochę przecieru pomidorowego lub keczupu. Ja tam w zależności na co mam ochotę to dodaję. No i później napełniamy te bakłażanki i do piekarnika na sto osiemdziesiąt stopni, tak godzina, godzina dwadzieścia, w zależności jak tam wasz piekarnik piecze. No i powiem Wam, że to jest pyszota jedzonko. Od czasu do czasu właśnie jak mam wolne, no to wtedy robimy, no bo to jest trochę zabawy. A jak się robi, wiecie, z dnia na dzień obiady, no to one już nie są takie pyszne następnego dnia. No i pod koniec zapiekania można położyć na wierzchu starty żółty ser. I to powiem Wam, że jest jedzonka pyszota, więc ja zabieram się za jedzenie, żeby je zrobić, żebyśmy mogli zjeść obiadek. No i później Wam już pokażę pewnie na blaszce, jak wyglądają nafaszerowane bakłażany. Taki widok, kochani, mam od pewnego czasu z okna. Powstaje tutaj ogromny kompleks wypoczynkowo-turystyczny. W zasadzie mają tu postawić czterysta domków, później ma być jeszcze jakiś hotel, jakiś aquapark, jakieś baseny. W każdym razie powiem Wam, że budowa idzie z prędkością światła. Nie tak dawno było chyba siedem czy osiem tych domeczków, a z tego co widzę, no to już jest tam ich mnóstwo, nie wiem, może trzydzieści, może więcej. No i otwarcie planowane jest na majówkę przyszłego roku, ale z tego co widzę, to jest to możliwe, bo budowa idzie bardzo szybko, bardzo szybko powstają te właśnie małe domeczki. No i zobaczymy, czy będzie zainteresowanie turystyczne, czy niekoniecznie. Czas pokaże. Z tego co wiem, to w Polsce jest kilka takich kompleksów, także zobaczymy, czy u nas to się sprawdzi, czy nie będzie stało jako pustostany, nie? Ale to czas pokaże. Pewnie za jakiś czas pokażę Wam we vlogu, co tam się zmieniło, czy coś więcej dobudowali, a na razie tak to się prezentuje. Kwiatuszki mi kwitną, bardzo proszę, tak się prezentują. Ja uwielbiam te fiołeczki, tutaj jest drugi i w tle rośnie żyworódka. Na to mój grudzień stoi jak zaklęty, ten się w ogóle nic nie rusza, nie wiem o co mu chodzi. No i następny taki bidulek już przekwita. Tu mam nasadzoną cytrynę, patrzcie jak rośnie, ale muszę ją gdzieś przesadzić. No i tu kochany fiołeczek rośnie, taki fiołkowy, ale muszę sobie kupić już fiołki albo nasadzić, bo te już takie dzikusy się zrobiły niektóre, tak jak ten tu z tymi cytrynami. On już ma kilka ładnych lat, no i niestety mi zdziczał.
Ale te trzy jeszcze w miarę się trzymają. Ten ostatnio przekwitł, więc poobrywałam te wszystkie suche już kwiatuszki, a te dwa na razie sobie kwitną. No i ten ostatni na końcu i ten też widzę wypuszcza pączuś, także niebawem też rozkwitnie, także tak się prezentują moje fiołeczki. Uwielbiam fiołki, zawsze staram się je mieć. Co jakiś czas wiadomo rozsadzam, wymieniam, żeby mieć ładne, świeże, żeby kwitły, bo one no niestety po jakimś czasie zaczynają gubić listki, schną, no i wiadomo, nie wyglądają zbyt ładnie, także ten cudowny. Kiedyś go dostałam na którejś imieniny od mamy i on przekwita, później te listki wszystko gubi, tak jakby obumierał, a na jesień znowu, wiecie, robi się piękny, zielony i kwitnie, także uwielbiam te kwiatuchy. Tak, ryż mi się gotuje do bakłażanów, a tutaj robię smalczyk. Lubicie smalczyk? Ja uwielbiam, czasami tak wiecie, na chlebek, do tego trochę cebuli, ogórka kiszonego, rewelacja. Także jeszcze momencik sobie tutaj ten smalczyk pogotuję, ale powiem Wam, że wczoraj mąż kupił słoninę, ale to słonina była chyba na wypasie, było bardzo dużo mięsa przy tej słoninie. Natomiast y, grubość słoniny to było, nie wiem, z dwa i pół, trzy centymetry. Rzadko się taka zdarza, bo z reguły to jest taka, wiecie, odchudzona półcentymetrowa. A tu z tej świnki widziałam, że była naprawdę spora, także ryż mi się gotuje, tak z piętnaście minut. Smalczyk jeszcze chwilkę go tu potrzymam na tym wolnym ogniu i też do garnka zleję i niech sobie stoi. Czasem się skwareczki przydają, na przykład do kopytek. No i smalczyk, jak widzicie, już w odpowiednim garnuszku. Jeszcze tutaj widzicie bąbelki, jeszcze się rusza. Ale tak, taki garnuszek kiedyś kupiliśmy w Aldiku. Tam był jakiś smalczyk z jakimiś dodatkami, ale powiem Wam, że bez rewelacji ten smalec był. Ale garczek właśnie żeśmy sobie zostawili, on ma taką, widzicie, pokryweczkę. Natomiast poczekam, aż to, wiecie, <laughs> trochę stężeje, ostygnie, dopiero go przykryję, także tak, smalczyk już jest gotowy. Jak wystygnie, schowam go do lodówki i później, wiecie, czy do jakichś pierogów, czy właśnie do kopytek, czy do podsmażenia, czy do jajecznicy. Już mam gotowy smalczyk, także wiecie, tylko łyżka na patelnię i można gotować. No i widzicie, łódeczki już leżą, wydrążone, tak około centymetrową warstwę zawsze zostawiam. A najlepsza do tego celu jest łyżeczka i to taka, wiecie, zaokrąglona, idealnie się wtedy wyciąga ten farsz. Także idę, bo mięsko mi się już smaży, idę kroić właśnie tego bakłażana, ryż już ugotowany. No i później już Wam pokażę, jak będzie napełniony bakłażan farszem. No i tak wygląda kopiec kreta. Jak widzicie, wrzuciłam w Pokrojonego w kostkę bakłażana i dałam trochę majeranku, trochę czosnku, soli i pieprzu cayenne. No i teraz to muszę wszystko podsmażyć, dodam później ryżu, trochę koncentratu pomidorowego. No i oczywiście spróbuję, czy coś jeszcze doprawimy, także zabieram się za to smażenie. No i później już Wam pokażę wypełnione bakłażanki. No i tak wyglądają już nafaszerowane bakłażany i czekają na wejście do piekarnika, bo piekarnik mi się jeszcze nagrzewa. No i tak myślę, że po godzinie sprawdzę sobie, jak wygląda sytuacja, czy już jest bakłażan miękki, no i wtedy posypię startym żółtym serem. No i chwilkę jeszcze potrzymam je w piekarniku, żeby ser się tylko roztopił. No i później wiadomo, będziemy zajadać obiadek. A tu mam z boku zeszyt, bo zaraz będę robić jeszcze sok witaminowy dla w sumie mojego męża, ale i moja córka go lubi i ja też od czasu do czasu lubię sobie wypić szklaneczkę, także woda już mi stygnie. No i za chwilę zabieram się za obieranie warzywek na sok warzywny. No i jak widzicie, ja mam dzisiaj dzień kucharzenia, bakłażany siedzą w piekarniku, a ja nastawiam obiad na jutro. No bo jutro już normalnie idę do pracy na cały dzień, więc dzisiaj muszę zrobić obiadek na jutro i będzie rosół. I pływa tutaj kawałek gęsiej szyi, kawałek porcji rosołowej z kurczaka, no i tam na dole jeszcze jest kawałek szponderka. Także jutro mamy rosołek, a reszta, która zostanie, posłuży nam do kolejnego obiadu jako bulion do stroganowa. Bo taki mamy plan na weekend, no ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. W każdym razie stroganowa zrobimy w tym wolnowarze. Powiem Wam, że to jest rewelacyjny garnek do przygotowywania właśnie mięs, które wymagają dłuższego gotowania, czyli typu właśnie wołowina, wieprzowina, bo próbowaliśmy chyba uda z kaczki zrobić, no to niezbyt wyszły, natomiast wszystkiego rodzaju gulasze, sosy, żeberka, no to powiem Wam, że rewelacyjne wychodzą właśnie z wolnowaru. Także wstawiam rosołek, niech mi się gotuje, obiad mi się dzisiejszy robi. No a ja zabieram się za obieranie warzyw jeszcze na sok witaminowy. No i tak wygląda już gotowy, faszerowany bakłażan. Powiem Wam, przepysznie wygląda, pachnie smakowicie, więc zabieram się za jedzonko, dopóki ciepły, bo taki jest najlepszy. Także tak wygląda. Życzcie mi, kochani, smacznego, a ja na razie uciekam. Widzicie tam daleko na polu? Jest jedna, druga, a tu jest trzecia. Przyszły się paść. Rolnik coś tam zasiał na zimę. Jak widzicie, są trzy. Czasami po ulicy potrafią sobie tutaj, wiecie, spacerować w nocy. O, i widać od razu, ile śniegu jest teraz w górach. Wszystkie szczyty są ośnieżone. Nie chciało mi się wychodzić na zewnątrz, bo powiem wam, że jest obrzydliwie. Ale zobaczcie, ile jest w górach śniegu. Całkiem sporo. No ale nie ma się co dziwić. To jest w końcu grudzień. To kiedy ma śnieg leżeć, jak nie teraz? Także pasą się sarenki.
Tak. Lubię patrzeć, jak przychodzą tu czasami właśnie pod nasze okna i właśnie sobie spacerują. A moja mała pręgowana sarenka też słyszę, że przyszła na karmę. Piękne niebo. Powiem Wam, że już jest dobrze po piętnastej. Czekam, jak mój mąż wróci z pracy. Zje obiadek, no i jedziemy jeszcze na jakieś zakupy spożywcze. Uwielbiam. Powiem Wam, że uwielbiam w ogóle patrzeć w niebo, na chmury. Czasami przyjmują tak dziwne, ciekawe kształty. Raz w życiu, powiem Wam, widziałam chmurę w kształcie trupiej czaszki. Nie był to zbyt przyjemny widok, no ale widziałam. Ale były też przyjemne, jakieś, wiecie, skaczące zwierzaczki, serduszka. Także uwielbiam patrzeć w chmury. I dzisiaj niebo jest właśnie przepiękne, trochę tego błękitu, trochę chmur. Gdzieś tam słoneczko się chyli ku zachodowi. Także przepiękne widoki. Ja uwielbiam jeszcze, wiecie, w połączeniu z górami ośnieżonymi. To jest po prostu rewelacja. No i tak wygląda moja choina. No nie wygląda za ciekawie, bo jest w tym worku foliowym, ale ja jej jeszcze nie będę wyciągać. Jest dość spora, ma dwa dwadzieścia i to jest taki typowy świerczek, bo taki chciałam. Jak widzicie, widać tu trochę te gałązki, jak się prezentują. Ciekawa jestem, jak będzie wyglądała, jak ją porozkładam, no bo ona jest do złożenia, stojak, wszystko jest w środku osobno. Poprzednią choinkę też miałam właśnie taką dużą i powiem Wam, że to nie było proste wybrać choinkę. Dużo jest takich sztuczności, plastików, te gałązki są jakieś takie twarde, a mi się to nie podobało. Wiele było jakichś takich na tym pniaku. Mój mąż stwierdził, absolutnie to nie jest choinka, to jest jakiś dziwoląg. Więc szukałam takiej, wiecie, tradycyjnej choinki, jaką my pamiętamy z dzieciństwa. Były też choinki z jakimiś dodatkowymi szyszkami, z jakimś szronem niby, ale po dotknięciu to wszystko gdzieś zostawało na dłoniach, więc stwierdziłam, że takiej choinki to ja nie chcę. Ale na szczęście udało nam się kupić choineczkę, dwa dwadzieścia, chyba dwieście pięćdziesiąt złotych kosztowała, więc cena jeszcze do przyjęcia. No i wiadomo, za kilka dni zabiorę się za ubieranie. Myślę, że na Instagramie gdzieś Wam pokażę później zdjęcie ubranej choineczki. A teraz, kochani, zmykam, bo jeszcze mam trochę roboty. No i kochani, wróciliśmy z Lidla. Zakupy są takie całkiem spore, to jest tylko część, która mi się zmieściła na stole. Najpierw pokażę Wam to, co tu jest, później sprzątnę i pokażę drugą część. Trochę nam czasu zeszło, jak zawsze, na zakupach spożywczych, ale wiecie, to są też zakupy na kilka dni, na taką trzyosobową rodzinę, więc zaczynamy. Mamy pomarańczki, tu jest dwa kilogramy. Sałata, ja lubię tą taką strzępiastą. Dalej mamy śledziki wiejskie, to już z myślą o świętach. Wsadzę sobie do lodówki, niech czekają. Trzy masełka.
Dwa przeciery pomidorowe, mój ulubiony cukier trzcinowy do kawusi, chlebek ciemny, to najbardziej lubi mój mąż, ale ja też lubię. Tu mam jakiś schab wędzony, zobaczymy jak smakuje, czy da się go zjeść. Kapusta kiszona, dwa opakowania już z myślą o pierogach. I tu jest tylko kapusta i sól i nic więcej, bo często gęsto dodaję jakiś kwasek cytrynowy, jakieś inne substancje konserwujące. Tylko nie wiem po co. Twaróg półtłusty, tu mam ser carski taki z dziurami, idealny na kanapki do pracy. Pomidorki bio, bo powiem Wam, że wszystkie te pomidory takie są jakieś byle jakie w tej chwili, więc zobaczymy, czy te się w ogóle da zjeść. Moje ulubione salami z orzechami, uwielbiam. Dwa opakowania ziela angielskiego, listki laurowe. Tu mam trzy majeranki. Udziec wołowy bez kości na stroganowa. To będziemy robić właśnie w weekend. Dwa opakowania muszelek dla mojej córci. Tu nie wiem, czy pokazywałam już dwa pasztety. Jeden z pieczarkami, a drugi jest z papryką. Pistacje kalifornijskie z papryczką, czyli coś, wiecie, do pochrupania. Oczywiście przyprawa magii nieśmiertelna musi być. Tu mam jeszcze taki pasztet dworski z jeleniem. Powiem Wam, że już go jedliśmy, jest naprawdę przepyszny. No i rzeczywiście ma mało tych składników chemicznych. No i tu jeszcze dwa pasztety, te zwykłe takie podlaskie z pomidorami i cztery mleka, trzy, dwa. O, tam widzicie zgrzewkę wody saguaro gazowanej. No i za chwilę Wam pokażę resztę zakupów. No i lecimy z resztą zakupów. Tu moje ulubione mydło w piance, soczyste mango, zawsze go kupuję. Czosnek granulowany, dwa opakowania. Tu mamy chorizo, super kiełbaska, schab pieczony do kanapek, dwa serki typu camembert, te takie pleśniaki ja uwielbiam. Parówy, parówy u mnie muszą być, bo od czasu do czasu lubi mój kot zjeść sobie właśnie paróweczkę. Tym razem makaron, już nie świderki, tylko takie penne. Mleko do kawy, typowa śmietanka dwunastoprocentowa, dla mnie idealna, chyba najlepsza. Kostki do zmywarki, płatki małe, płatki duże. Tu oczywiście karma dla mojego kociaka. Dwa jogurty Activia z truskawką i z kiwi i drugi jest granat i malinka. Nie było z jagodami, więc wzięłam sobie te dwa. No i tu jeszcze mam, kochanie, chleb tostowy. Taka szyneczka z karczmy i gouda. Tutaj mamy ser taki, wiecie, typowo do tostów. No i to by było tyle. Widzicie, zakupy całkiem spore, ale tak jak wspomniałam, to jest po prostu na kilka dni. Tak żeby, wiecie, codziennie nie biegać do sklepu, bo na to nie mam czasu. No i tymi, kochani, zakupami ja się dzisiaj z Wami żegnam. Jest godzina dziewiętnasta trzynaście, czyli całkiem późno. Ciemna noc już dawno za oknem. No i żegnam się z Wami cieplutko, kochani. Widzimy się w kolejnym filmie, już kosmetycznym. Do zobaczenia.